Puls biznesu do słuchania.
Od całkiem niedawna na polskim rynku działają zupełnie nowe podmioty, firmy specjalizujące się w wynajmie mieszkań. Dlaczego pojawiły się akurat teraz, tak dosyć nagle? O to zapytałem Krystynę Pietruszyńską, która jest starszym konsultantem w zespole inwestycji mieszkaniowych firmy JLL.
Słowem wstępu powiem, że rynek najmu instytucjonalnego w Polsce zaczął się rozwijać w 2015 roku i jeszcze do niedawna mogłabym powiedzieć, że to jest rynek niedojrzały. Nie biorąc oczywiście pod uwagę rekordowy początek roku i kontynuację transakcji, którą widzieliśmy parę tygodni temu. Zaczynając od samego początku, to mogę powiedzieć, że Polska stała się atrakcyjna dla inwestorów parę lat temu. Głównymi czynnikami były to, że rynek daje stabilne pole do rozwoju, to jest po pierwsze. Po drugie, dosyć wysokie stopy zwrotu w porównaniu do rynków zachodnich. Nadal to jest około 5% w porównaniu do niecałe 3% w dojrzałych krajach Europy Zachodniej. Po drugie, jest ta perspektywa wzrostu tych czynszów i ona przyciąga zagranicznych inwestorów z całej Europy praktycznie, ale mogę powiedzieć też całego świata. Co jeszcze przyciąga zagranicznych inwestorów, to jest to, że sformalizowany i ustandaryzowany jest rynek, który reguluje najem i jest dużo mniej rygorystyczny w porównaniu do zachodniego. Dobrze wiemy, jak wygląda najem krótkoterminowy takich operatorów, chociaż Booking w największych miastach Europy. W Polsce jeszcze tego nie ma i nie ma nawet takiej perspektywy. Więc taki inwestor czuje się pewnie, że będzie mógł tutaj realizować swoje inwestycje bez ryzyka prawnego.
Czyli jesteśmy takim trochę rajem dla tych inwestorów.
Można tak powiedzieć, bo po pierwsze to są dobre stopy wzrostu, perspektywa wzrostu czynszów i też dobre pole prawne, gdzie mogą rozwijać swoje biznesy.
A czy to było tak, że wcześniej tych warunków nie było, że oni się tak w sumie nagle pojawili?
Mogę powiedzieć, że oczywiście przykładem i benchmarkiem są kraje zachodnie, gdzie jak wiemy w Niemczech, w Holandii czy też w krajach skandynawskich ten najem jest na poziomie 30-40%. W Polsce, dla przykładu w Warszawie to jest, nie mówię instytucjonalnie, tylko wynajmowanych mieszkań jest 10%, natomiast instytucjonalnie, czyli takich profesjonalnie wynajmowanych mieszkań jest zaledwie kilka procent. Więc ten potencjał był widoczny od bardzo dawna. Natomiast dopóki nie był dokonany ten pierwszy ruch przez jednego z inwestorów w Polsce, no to wtedy nie było jeszcze tej pewności, że ten rynek już dojrzał do takiego produktu. W moim mniemaniu to jest spowodowane historią, która wiąże Polskę, gdzie mieć mieszkanie na własność było pewnym luksusem.
w latach 80., 90. I myślę, że teraz to się zmienia i to nowe pokolenie, które jest bardziej elastyczne, nastawione też na taką inną mentalność sharing i chce być bardziej dynamiczna i zmieniać miejsce zamieszkania. W tym jest potencjał i to jest główny target, taki klient dla inwestora i takiego produktu.
Powiedziała Pani, że w krajach Europy Zachodniej ten odsetek instytucjonalnego najmu jest znacznie wyższy niż u nas. Więc powstaje pytanie, czy my też dojdziemy do takiego poziomu, a jeżeli tak, to kiedy?
Myślę, że idziemy w tym kierunku i tak jak wspomniałam, ten rok jest bezprecedensowy, jeżeli chodzi o transakcje instytucjonalnych graczy na rynku. Mogę powiedzieć, że na ten moment już w połowie roku suma wszystkich transakcji wynosi 430 milionów euro. W porównaniu, tak jak panu wspomniałam, w 2015 roku ta suma wynosiła 116 milionów, więc widzimy, i jesteśmy tylko w połowie roku, więc zakładam, że jeszcze kilka transakcji, w których będziemy uczestniczyć, zaistnieje na tym rynku. Więc jak widzimy, każdy inwestor, który wkracza na polski rynek, chce być tym liderem. I jednym z powodów też, dlaczego te transakcje wyglądają w formule joint venture, na przykład tak jak bezprecedensowa ta transakcja TAG w 2019 roku, gdzie został przyjęty deweloper Vantage Development i druga transakcja to jest bardzo świeża Heimstaden. To pokazuje to, że każdy inwestor chce już teraz nie tylko zaistnieć na tym rynku, ale też w bardzo krótkiej perspektywie być liderem, bo teraz jest walka już nie o to, żeby zaistnieć, tylko kto będzie tym numer jeden.
Jak Pani sądzi, kiedy my dojdziemy do tego poziomu 30-40%? Gdyby to na przykład działo się w takim tempie, jak dzieje się obecnie.
Mogę powiedzieć tylko, jakie mają plany inwestorzy. To jest w przeciągu 5-10 lat każdy z nich chce zbudować portfel około 10 tysięcy mieszkań w najmie instytucjonalnym. Więc podejrzewam, że na pewno to nie stanie się w przeciągu kilku lat, ale perspektywa kilkudziesięciu lat.
Kilkudziesięciu. No, to też ładna perspektywa. Na ile zmieszczą się ci instytucjonalni najemcy na rynku, na którym funkcjonują najemcy prywatni? To jednak są trochę różne grupy.
Różne grupy i też muszę panu powiedzieć różny produkt. To, co przyciąga najemców do najmu instytucjonalnego, to jest przede wszystkim profesjonalizacja całego procesu, standaryzowane umowy, jasne warunki, dobrze wyposażone mieszkania i nowe mieszkania. To nie są mieszkania, które nie są po babci, tylko przeznaczone tylko i wyłącznie na wynajem. Więc tutaj też są elastyczne podejście jest inwestorów, jeżeli najemca chce zmienić mieszkanie, to też proponujemy, ze względu na to, że ma cały portfel mieszkań, lokalizację nawet w innym mieście, albo mniejsze, albo większe mieszkanie, więc tutaj jest bardzo dużo zalet takiego najmu, które wygrywa w porównaniu z zwykłym takim wynajmującym, prywatnym, który funkcjonuje na tym rynku.
Prywatnym.
W związku z tym ten produkt jest dużo bardziej atrakcyjny w oczach najemcy i oczywiście czynsz najmu jest rynkowy, tak? Więc tutaj te zalety wygrywają, biorąc pod uwagę, że czynsz jest na tym samym poziomie.
No właśnie chciałem się zapytać o te czynsze, bo jeżeli pojawi się tylu instytucjonalnych najemców, to być może walka rynkowa spowoduje, że te czynsze będą spadać. Tak pani myśli, czy będzie dokładnie odwrotnie?
Zależy pewnie od produktu i od mikrolokalizacji, jaki daje udogodnienia dla konkretnego najemcy, bo najemca jest w stanie zapłacić więcej za standard na pewno i za dobrą lokalizację. A zazwyczaj takie projekty są zlokalizowane w dobrych miejscach ili też dobrze wyposażone. Myślę, że perspektywa jest taka, że ten czynsz wręcz będzie wzrastał, bo ten produkt jest ceniony przez najemców i jak na ten moment jest deficyt.
Pewnie na Zachodzie są jakieś tendencje rynkowe dotyczące tego segmentu mieszkań na wynajem, które być może pojawią się u nas. Zauważa pani coś takiego?
W Europie wygląda, ten najemca ma, tak jak ja wspomniałam wcześniej, trochę inną mentalność. Po pierwsze są dłuższe umowy najmu, dlatego że taki najemca, który wprowadza się do takiego mieszkania, to chce zostać tam na dłużej i w związku z tym też jest najczęściej nieumeblowane. I to jest kolejna różnica pomiędzy Europą a Polską. Tutaj widzimy, że produkt musi być wyposażony we wszystko i przysłowiowy najemca wjeżdża z walizką i kwiatkiem w ręku i ma mieszkanie na wynajem i standardowo wynajmuje na około rok. W Europie to są dłuższe umowy najmu, zazwyczaj nawet po kilkadziesiąt lat, gdzie najemca sam wyposaża sobie takie mieszkanie i to jest jego dom na długie lata. Więc to jest jedna z istotniejszych różnic, którą widzę w najmie. Druga, tak jak powiedziałam, to są prawne udogodnienia, które ma Polska, też preferowana stopa VAT, po której wynajmujący wynajmuje takie mieszkanie, więc tutaj, tak jak pan wcześniej określił, jak na ten moment jest raj prawny, jeżeli chodzi o regulację umów najmu. No i oczywiście, tak jak wspomniałam, jeszcze dobra stopa zwrotu, która daje inwestorom na ten moment w Polsce, tak? Oczywiście, jeżeli ten rynek będzie tak samo dynamicznie się rozwijał jak na ten moment, no to ta stopa będzie spadać.
Tacy instytucjonalni najemcy kierują się pewnymi swoimi ustalonymi zasadami, które niekoniecznie dla kogoś, kto chce wynająć mieszkanie, mogą być od początku jasne. I na przykład, jeżeli ktoś podpisze umowę na rok, a będzie chciał zrezygnować wcześniej, może się zdziwić, bo najemca będzie żądał od niego całej kwoty za cały okres wynajmu.
Wynajmujący, tak. Myśli pani, że pojawią się sytuacje, które będą trudne dla obu stron?
Powiem panu tak, sytuacja to była trudna podczas COVID i tego najbardziej obawiałam się, jeżeli chodzi o rynek najmu. Jaki rezultat teraz mamy i to, co widzimy? Po pierwsze, nie widzimy tendencji spadku wypłacalności najemców. Tak samo w Polsce, jak i w Europie najemcy płacą sprawnie i nie ma tutaj zaległości. Druga rzecz, widzimy, że ten produkt stał się pewną lokatą kapitału dla nie tylko instytucjonalnych, ale też prywatnych inwestorów i tutaj to jest dobra lokata kapitału, która daje niezależnie od koniunktury dobre stopy wzrostu i pewną inwestycję na lata. Natomiast wracając do Pana pytania, jeżeli chodzi o najem, to inwestorzy podczas COVID nauczyli się elastyczności. I to jest to, czym wygrywają, dlatego że tak jak wspomniałam wcześniej, zazwyczaj inwestor ma w swoim portfolio kilka inwestycji, gdzie może spokojnie sobie żonglować i tego najemcę przenosić albo do mniejszego mieszkania, jeżeli ma takie potrzeby i chce płacić mniejszy czynsz, albo nawet wręcz do innego miasta. Więc wiem też, że nie zawsze są wymagane rygorystyczne zapisy umów najmu, jeżeli najemca na coś się nie zgadza, no to zawsze warto porozmawiać i wiem, że właściciel versus operator próbuje iść na rękę i zrozumieć sytuację wynajmującego.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Rozmawialiśmy z panią Krystyną Pietruszyńską, która jest starszym konsultantem w zespole inwestycji mieszkaniowej firmy JLL.